Kulturą żydowską zajmuję się ja od lat, ale chyba nie tak długo jak, jak Stanisław Osowski i w pewnym sensie mogę powiedzieć, że Twoja aktywność w tym temacie też była dla mnie inspirująca. Znajdujemy się, jak Państwo widzą, w pięknej, odrestaurowanej synagodze, Ośrodek Edukacyjno-Muzealny Świętokrzyski Sztetl w Chmielniku, który mam przyjemność kierować od dwunastu lat. I myślę, że początki naszego zainteresowania mogły iść podobnie. Twoje może nieco innym torem, bo jesteś historykiem z krwi i kości, ja historykiem dopiero się stawałam, ale odkrywanie dwukulturowości Polski, dziedzictwa sztetli, którym był Chmielnik, którym był Sobków, twój rodzinny, odkrywanie tych wątków łączyło się z Chmielnikiem. Chmielnik to takie miasteczko na Kielecczyźnie, jak wiele innych, gdzie Żydzi stanowili większość, ale Chmielnik był pierwszym miastem tu w regionie, jednym z pierwszych w kraju, który po krakowskim Kazimierzu poszedł w kierunku spotkań z kulturą żydowską. Oczywiście w skali mikro, bo Kazimierz w Krakowie to, to wielka instytucja. Tamtejszy burmistrz, ówczesny burmistrz Chmielnika zachwycił się tym wątkiem. Powstały pierwsze spotkania z kulturą żydowską, czyli taki wielki festyn ludyczny na rynku i ty właśnie jako mieszkaniec Sobkowa, jako historyk z otwartą głową, gotów na różne tematy, nowe wyzwania, yy, zacząłeś bywać na tych spotkaniach. Ja też, jako dziennikarz, kielczanka, niezwiązana absolutnie z Chmielnikiem. Właściwie to były moje pierwsze wizyty w Chmielniku, spotkania z kulturą żydowską. Pamiętam, że ty również przyjeżdżałeś na te festyny, gdy gościł tutaj Leopold Kozłowski. No, mamy za sobą zdjęcia pana Leopolda, maestro Leopolda, który niestety już nie żyje, ale którego pamięć podtrzymujemy, do czego się również Stanisław przyczynia. I to były takie nasze początki. Pamiętam moment, gdy zaczęłam już pracę, gdy tutaj obroniłam no, dyplom z zakresu kultury żydowskiej na Uniwersytecie Jagiellońskim. To jednym z pierwszych miejsc, które odwiedziłam, był Sobków. Pokazywałeś mi to, co zostało po żydowskim Sobkowie. Chodziliśmy po zaniedbanym cmentarzu, próbowaliśmy odczytać to, co zostało na płytach nagrobnych, na macewach i tak pomyślałam sobie, że przecież takich miasteczek jest bez liku, miasteczek czy mniejszych miejscowości na Kielecczyźnie. I wtedy już się zrodził chyba pomysł, aby próbować poprzez różnego rodzaju projekty edukacyjne, konkursy, działania tutaj w muzeum włączać jak najwięcej miejscowości. Ośrodek, którym kieruję, tu właśnie w Chmielniku, ma rangę wojewódzką i jakby staramy się objąć obszarem dawne sztetle regionu. Mówimy o przedwojennym województwie kieleckim, ponieważ jak wiadomo sztetle z drugą wojną światową zniknęły z obszaru Polski, z krajobrazu naszego kraju. Przy różnych projektach, które tutaj się działy, potrzebni mi są partnerzy, byli i są. I na Stanisława zawsze można było liczyć, ponieważ należy do nauczycieli i historyków, jak już powiedziałam, z prawdziwego zdarzenia, dla których bardzo ważne jest przekazywanie wiedzy w szerokim spektrum. Musimy pamiętać, że wiedza o Żydach była bardzo znikoma. Przyznasz, Stanisław, że na studiach właściwie tego nas nie uczono. Ty kończyłeś historię, prawda? Nie uczono nas. Była to jedna wielka nieobecna. Jak ja y, zetknęłam się właśnie przez Chmielnik czy przez Sobków y, z tym wątkiem żydowskim, to zadałam sobie pytanie, jak to możliwe, że ja tak mało na ten temat wiem. Czy ja chodziłam na wagary, czy ja coś opuściłam, czy ja coś zaniechałam. Oczywiście kontekst polityczny wyjaśnia nam tę niewiedzę, ale też pomyślałam sobie, że jest to taka wstydliwa karta dziejów Polski, choćby przez to, że zaniechana i należy dla uczciwości własnej edukatora, pedagoga, nauczyciela tę kartę odsłaniać. Do tego potrzebni są partnerzy, do realizacji wielu zadań potrzebni są partnerzy. I właśnie ta styczność z Sobkowem, myślę, że naszego ośrodka jest jedną z najbardziej intensywnych. Bo właściwie od dwa tysiące dwunastego roku pracujemy wspólnie kilka razy w skali roku w różnych przedsięwzięciach. Czy to są zwykłe, czy niezwykłe koncerty, gdzie Stanisław przyjeżdża czy z nauczycielami, czy z przyjaciółmi, czy ze swoimi uczniami jako widz. Czy są to projekty typu sympozja, konferencje, gdzie występuje jako prelegent. Czy są to wspólne przedsięwzięcia. Ot choćby konkurs Nasi Sąsiedzi Żydzi, to jest jakby pokłosie, może złe słowo, ale efekt tego, tego, tego konkursu. Książka wydana wspólnie z Instytutem Pamięci Narodowej. Gromadzimy historię żywą, historię mówioną w tym konkursie.
Uczniowie przeprowadzają wywiady z osobami, które pamiętają mieszkańców żydowskich. Tych osób w sposób naturalny ubywa, więc jakby naszym obowiązkiem jest nadać tempo tym badaniom. I tu nie musiałam Sobkowa do niczego namawiać. Jest to wiedza bardzo cenna. Myślę, że jeśli jest książka na ten temat wydana, to ta wiedza już nie ucieknie, rękopisy nie płoną, jak, jak to kiedyś powiedziano. Więc to są te relacje. Tutaj nawet sobie zaznaczyłam, żeby nie być gołosłowną. W drugiej edycji uczniowie z Sobkowa wzięli udział. I powstawały też filmy. Na początku były to tylko wywiady takie stricte dziennikarskie, potem zaczęły powstawać filmy, prace plastyczne i tutaj Sobków jest wiernym, wiernym partnerem i myślę, że jest to takie sprzężenie zwrotne, bo to jest wiedza dla nas, pracujących w tym temacie, jak i dla samego Sobkowa cenna, bo po prostu poszerza informacje, poszerza spektrum wiedzy o tym, czym Sobków był, był przed laty. No, mamy też dorocznie takie spotkania, które nazwaliśmy spotkania z kinem o żydowskich wątkach. To jest taki projekt autorski tutejszego ośrodka. Mój, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, o świętej pamięci Andrzeja Koziei, filmoznawcy z Kielc. Wymyśliliśmy, że za pomocą filmu, teatru, spotkań z ciekawymi ludźmi będziemy pokazywać temat Holokaustu, nie tylko przez martyrologię, ale właśnie poprzez sztukę filmową. To wydarzenie trwa trzy dni w październiku, w rocznicę deportacji Żydów do obozu zagłady w Treblince. I staramy się zapraszać ciekawe postaci, które wiążą się z ciekawymi filmami. Rokrocznie, Stanisław, prawda? Rokrocznie jeszcze chyba nie zdarzyło Wam się opuścić żadnego spotkania. Jest to spotkanie ciekawe, bo jest projekcja filmu, potem konwersacja z aktorem, warsztaty aktorskie, plus zajęcia w synagodze związane na przykład ze sprawiedliwymi, z dziećmi Holokaustu, więc myślę, że, że takie fajna, fajna propozycja i młodzież no już z wyprzedzeniem melduje, że będą na pewno, bo no chcieliby akurat. Nie, nie, nie ukrywam, że gwiazdy filmowe są takim magnesem, ale, ale to robimy rokrocznie. Też rokrocznie organizujemy spotkanie w temacie sprawiedliwych wśród narodów świata w marcu, gdy przypada Europejski Dzień Pamięci Sprawiedliwych. Staramy się aktywizować poszczególne gminy z Kieleckiego, czy to Nowy Korczyn, czy Pińczów, czy Daleszyce. Też zawsze mogę liczyć na Sobków. W ramach Europejskich Dni Dziedzictwa uzbierało się tego, prawda? Jesienią któregoś, pamiętam, roku zaprosiłam Stanisława z taką prelekcją właśnie o dziedzictwie żydowskim Sobkowa.
Nauczyciel z misją, z pasją, to nie jest tylko truizm. Czasami się zdarza, czasami się trafia, a wydaje mi się, że tego rodzaju działania służą, żeby nie być górnolotnym, ale jednak polskiej racji stanu. Robimy to dla Polski, dla dobrego wizerunku naszych miasteczek. Tej wiedzy jakby brakowało, staramy się uzupełnić i jestem wdzięczna, że mam takich partnerów. Myślę, że dzisiaj zarówno ja, jak i Stanisław mamy już pewne skrzywienie w kierunku tropienia śladów żydowskich. Sama uczę tego tutaj uczniów, którzy do nas przychodzą, więc trudno, żebym też tak nie postępowała. Polska naszpikowana jest tymi elementami kultury żydowskiej, elementami życia dawnych Żydów i ponieważ no, staram się też cały czas dokształcać, czytać, szukać informacji na ten temat, te, te lata zainteresowań kulturą żydowską zaowocowały choćby poważnymi studiami judaistycznymi w naszym kraju, bo to też trzeba pamiętać, że na początku to była taka fascynacja kulturowa, prawda, tymi wątkami ludyczno-festiwalowymi zachłysnęliśmy się. Ja sama, bo jaka fajna ta kultura żydowska, jaka piękna muzyka, jakie fajne elementy, tego nie wiem, tamtego nie wiem, ale w momencie, gdy już to wiem, to staram się poznawać dogłębniej. Więc jak wędruję po Polsce moim samochodem skromnym, z moim mężem, czy też nie, to widzę, że Polska rzeczywiście była Polin, była, była tym krajem dobrym dla Żydów, dobrym, niedobrym, różnie to bywało. Historia nigdy nie jest czarno-biała, musimy o tym pamiętać. I no, <laughs> literatura mi się namnaża, fotografie, które robię pasjami, również mi się namnażają, kontakty się namnażają, z czego się bardzo cieszę i mam nadzieję, że to nam jakoś będzie wspólnie służyło, bo to tak jak kamyk na wodzie i kręgi kolejne, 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 tak to działa i bardzo się z tego cieszę, tak odkrywam na przykład Lubelszczyznę ostatnio żydowską. Była mowa o ścianie wschodniej w tym roku, tak prywatnie, no zobaczymy, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że dojdzie do skutku, ale i sama Kielecczyzna, najbliższe regiony. Ja jestem kielczanką z urodzenia i z zamieszkania, a więc jakby automatycznie z automatu jestem stygmatyzowana pogromem, prawda, kieleckim. I myślę, że pracując tutaj w tej, w tej, w tej branży, starając się też pokazać inne oblicze bytowania Żydów i Polaków, no chyba robimy dobrą robotę, aczkolwiek było dużo zła i o tym nie należy zapominać. Mamy rocznicę pogromu teraz. Pogrom się wydarzył, już nie wnikam w to, czy on był inspirowany, czy nie był, ale wydarzył się w naszym kraju. Zadziałało coś, co spowodowało, że eskalacja nienawiści nastąpiła.
Gdy uświadomimy sobie legendę mordów rytualnych od średniowiecza przez Niemcy, Hiszpanię, wiele, wiele krajów, zresztą także Polskę, to widzimy, że to działa. Więc nasza praca, taka jak moja, jak Stanisława, też ma służyć przeciwdziałaniu pewnym legendom, mitom, odkłamywaniu stereotypów, bo one funkcjonują, wiemy o tym doskonale w powiedzeniach, w różnego typu sloganach, w takich przeświadczeniach, które gdzieś tam się wyniosło z różnych środowisk. One funkcjonują, a mogą skutkować bardzo źle. Temu też staramy się przeciwdziałać.